Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Więc moje takie pierwsze pytanie, jak brat wspomina swoje początki po wstąpieniu do kapucynów?
Mhm. Oj, bardzo różne mam wspomnienia. Mam takie bardzo, bardzo piękne wspomnienia. Właściwie teraz jak po latach spotykamy się z braćmi z mojego nowicjatu, to właściwie najpiękniejsze spotkania to są takie, których głównym tematem są wspomnienia.
Mhm.
<laughs> Ale są też...
Może jest jakieś takie jedno szczególne wspomnienie z pierwszych dni, z pierwszych miesięcy tego czasu, albo właśnie może już później, kiedy po latach się wspomina z braćmi te wspomnienia, może to też jest było jakieś takie wydarzenie czy spotkanie.
Ja właściwie bardzo mało znałem kapucynów przed wstąpieniem do zakonu i pierwsze dni były dla mnie mocno szokujące.
Mhm.
Sam klasztor był dla mnie takim miejscem rzeczywiście jakoś wyjątkowym, podniosłym. Właściwie te pierwsze dni w klasztorze to wspominam jako taki czas zachwytu z jednej strony, a z drugiej strony taki czas obaw, lęku, czy to moje miejsce.
Mhm. I co pomagało bratu jakoś jednak dalej trwać w zakonie, dalej jakoś zmagać się z tymi przeżyciami, ale też jakoś no po prostu żyć w takich <clears throat> nowych dla siebie warunkach.
Ja nie pamiętam, żebym miał jakieś trudności, jeśli chodzi o to, czy być w zakonie, czy nie być w zakonie. Ta moja decyzja była jakaś wtedy taka pewna, taka mocna. Nie pamiętam, żebym miał jakieś wątpliwości na samym początku. Byliśmy bardzo dużą grupą. Jak ja wstępowałem do zakonu, to było nas 27 postulantów.
Mhm.
Spaliśmy gdzie się tylko dało, na piętrowych łóżkach, ale byliśmy taką grupą, która wzajemnie siebie mobilizowała i do modlitwy, i do jakiegoś rozwoju, do nauki.
Mhm.
Pamiętam, że dużo rozmawialiśmy właśnie o tym, czym jest powołanie, czym jest nasze kapucyńskie powołanie. To wtedy się te dyskusje rozpoczynały, brat, ojciec,
Mhm. I stanęło w końcu na tym, że jednak warto mówić niezależnie od tego, czy ktoś jest po święceniach, czy przed święceniami, właśnie brat, zgadza się.
brat, tak.
Mhm.
Tak, rzeczywiście to ja już byłem w takim duchu wychowany. I bardzo to sobie cenię.
Mhm.
Dla mnie to jest takie piękne i ważne.
Mhm. A mam jeszcze pytanie, ponieważ brat będzie nas prowadził podczas kongresu duchowo w związku z wprowadzeniami do modlitw, jutrzniami i nieszporami. Może ma brat jakieś takie marzenie co do tego, jaki owoc mogłoby wydać to prowadzenie, te modlitwy, które tutaj są?
Właściwie moja rola polega na tym, żeby pod modlitwę podprowadzić i właściwie najpiękniejszym owocem byłaby po prostu modlitwa.
A jeśli w tej modlitwie ważne będzie jakieś zdanie z Ewangelii, które chciałbym każdego dnia uwypuklić, no to to już będzie owoc najpiękniejszy. Jest taka piękna praktyka w duchowości franciszkańskiej, która właściwie pochodzi od samego świętego Franciszka, że modlitwa medytacji to jest taka modlitwa, w której nosimy w pamięci jakieś słowo, które szczególnie dotknie naszego serca. I wydaje mi się, że to byłby najpiękniejszy owoc. Taka modlitwa, w której słowo z Ewangelii zostanie z nami przez cały dzień.
I właśnie może w związku z tym pamiętaniem o Słowie, czy jest jakieś takie u brata poczucie prowadzenia przez Słowo Boże w ciągu swojego powołania? Właśnie może jakieś słowa bardziej zapadły w pamięć, może no właśnie, jaką rolę odgrywało Słowo Boże w powołaniu u brata?
No to tak a propos wspomnień, mam takie wspomnienie z nowicjatu. Kiedy ja byłem w nowicjacie, to mieliśmy taką praktykę, że każdego dnia po Eucharystii mieliśmy taki przedłużony czas na dziękczynienie. I to był też taki czas, w którym czytaliśmy Pismo Święte. I pamiętam, jak po kilku miesiącach takiego systematycznego spotkania się ze Słowem miałem takie poczucie jakiejś niezwykłej bliskości Pana Boga, ale połączonej z jakimś światłem, z jakimś takim rozumieniem głębszym siebie. To była dla mnie jakaś niezwykła nowość. I to doświadczenie ze mną pozostało w formacji, ale potrzebowałem jednego z moich wychowawców, potrzebowałem mojego rektora, Andrzeja Barana, <laughs> który rzeczywiście podpowiedział mi i jakoś uparł się trochę przy tym, żebym zajął się studiowaniem Pisma Świętego. I rzeczywiście jemu zawdzięczam to, że Pismo Święte stało się moją pasją i poniekąd trochę moim zawodem. <laughs>
I w tym momencie jakby brata zajęciem w zakonie jest jakaś właśnie, jaką Pismo Święte odgrywa w tym rolę.
No właściwie podstawową, taką fundamentalną. Ja nie nauczyłem się mówić kazań, które nie mają zaczepienia w Piśmie Świętym. Ja nie potrafię powiedzieć konferencji, jeśli nie mam gdzieś zaczepienia w Piśmie Świętym. Ja mam dużo podziwu dla takich kaznodziejów, którzy potrafią opracować jakiś temat, prawda? Szukać argumentów w nauczaniu Kościoła, w życiorysach świętych. Ja tak nie potrafię. Ja potrzebuję słowa. Ja potrzebuję spotkania ze słowem.
Zresztą jakoś mocno mi to potwierdził, że to jest słuszna droga papież Benedykt XVI, który w ten sposób powiedział o teologii, że teologia ma być komentowaniem Pisma Świętego i mnie to jest bardzo bliskie. No cóż, słowo jest ze mną każdego dnia.
To może tak na zakończenie mam jeszcze pytanie, czym powinno być dzisiaj Słowo Boże dla młodych, może nie tylko młodych, konsekrowanych?
To jest dobre pytanie. Ja przez wiele lat byłem wychowawcą i właściwie to, na czym mi najbardziej zależało, kiedy towarzyszyłem tym młodym braciom w formacji, to na tym, żeby Pismo Święte stało się ich światem. To też taka myśl, którą zaczerpnąłem od jednego z moich profesorów, który przy jakiejś okazji, prawda, na swoim seminarium opowiadając o pasji, bo on też jest biblistą, <clears throat> opowiadał o takim klasztorze we Francji, już nie pamiętam, który to był dokładnie klasztor, badał pisma tamtejszych mnichów średniowiecznych i stwierdził, że całym ich światem była Biblia, że właściwie w ich wypowiedziach, w ich pismach nie ma innych odniesień, nie ma innych skojarzeń jak Biblia. I właściwie to mi przyświecało wtedy, kiedy byłem wychowawcą, żeby podprowadzić braci pod to, żeby Biblia stała się ich światem.